Chyba. Nie, chyba nie zamknęłam drzwi. Czyli to znaczy, że on może się tu wkraść. Idę to zobaczyć. O, już idę. Mam siekierę, nie zawaham się jej użyć. Ha! Ja idę po siekierę i się... Dobrze, że go otoczyłem. Co jest? Zgubił się? Tak, zgubił się. To moja szansa. Skoro on się zgubił, to, to zablokuję mu dom i nie będzie mógł wyjść. Proste. Tym, tym niech będzie. Tu. Ha, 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 teraz się nie dasz rady wyjść z mojego domu. A teraz muszę iść. Okej, już idę. No to nie da się tych drzwi otworzyć? Spróbuję czegoś. Na szczęście, że mam coś tu takiego jak motki. Nie da się! Nie da się. Udało się. Muszę teraz go znaleźć. Ciekawe, gdzie on jest. O nie. Uciekł mi. Ja teraz muszę wziąć ręce. Czemu się położyłem? Dobrze, że on namiot wziął, ale niestety dał to. Muszę to usunąć. Ale najpierw muszę się przebrać. Ej, czemu mam w szafie tylko strój biedaka? I założyłem ten strój na mój. Przed chwilą, gdy spotkałem go przed domem, powiedział, że zmieni mi strój biedaka, dlatego mam tylko stroje biedaka. To nic, muszę się przeprowadzić. Ten dom jest jakiś chory. Tutaj każdy się może dostać. Nawet jak mam zamknięte drzwi. No idzie sobie jakiś obcy i otwiera. Hmm. A teraz muszę iść kupić w, naj, w najbardziej bezpiecznym mie- miejscu ever.
Te miejsce to hotel. Oczywiście, że hotel. Dokładnie. Hotel. Okej, no to jedziemy. No co się stało? Zniknął. Co się stało? Okej, muszę sobie zrobić nowy dom. No nie, co tak tu zielono? Ale przynajmniej swoje jacuzzi. Jej. Nie no. Muszę pójść do sklepu i przebrać się. A czemu no, się, rower się nagle pojawił? Przecież się zniknął. I znowu się pojawił. Nie rozumiem. Okej. Idę jeszcze do, do sklepu. O! Policja jedzie. Czyli to znaczy, że jest szansa, że złapiemy tego jednego liścia. O, to chyba nie w tą stronę. He, he, he. Biorę sobie to, to, tutaj. Ja tą tylko tą. Pięknie. I sobie weźmie sobie z jakieś trzy strony. Okej. Co jest? Nie ma żadnej sprzedawczyni, zawsze była. Okej. A, przecież w telewizji mówiły, że pchu, że można sam, samu zapłacić, po prostu karetę przyłożyć. I okej.
Okej, zapłaciłem kartą. Muszę iść. Jestem sobie, muszę, o, muszę iść do domu. Się przebrać w moje nowe ubrania. A ja się w sklepie przebrałem? No w sumie nieważne. Idę poćwiczyć na siłownię. Idę poćwiczyć na siłownię. Gdzie ja jadę? Okej. Idę poćwiczyć. Najbardziej lubię bieżnię. Ta bieżnia coś nie działa. A. Mówili w wiadomościach, że się popsuli. No to tu coś zrobię. Uuu. Uuu. Muszę teraz do domu jechać. Co ja robię? Pos- jadę po sklepie. Jest. Jadę do domu. O nie, ty tam się zdaje, że tam ktoś jest. O nie, nie gadajcie, że tam jest ten jeden liść. A kto tam jest? Jest małym kątem oka. Dokładnie ty. Zmienię ci strój biedaka. Ja już chodzę, bo policja ostatnio przyjechała do miasta, żeby mnie nie zauważyli. To...
Tutaj będę siedział, tutaj policja mnie nie znajdzie. Jestem pierwszym policjantem doktorem. O nie, ktoś dzwoni. Halo, halo. To, to, to Gyutaro. Jeden lis wy, wyszedł na wolność. Widziałem go ostatnio przy, przy hotelu. Okej, będziemy go szukać. Ale najpierw musimy się dowiedzieć, z kim on jest. Rozmowa z policją zakończona. Muszę gdzieś tam zobaczyć. Muszę gdzieś iść, bo podobno widzimy się na miejscu. Chciałem zwiedzić całe, mie- chciałem zwiedzić całe miasto, a tutaj jest dom jednego lisia. Nie wiedzę, że ten dom powstał. Okej, muszę go zobaczyć. Nie widzę go. Nie widzę. Ale na pewno tutaj pójdę. Okej, jadę sobie do kolei. O nie! Gyutaro! Odkrył nasz dom! Odkrył. Będziemy musieli się przeprowadzić. I to teraz. Dzisiaj pakuję sobie wszystko. To pół, pół, pakuję, po, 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 pakuję. No i się przeprowadzam. Żeby Gyutaro nie wiedział, gdzie jestem. Przeprowadziłem się, że się kładę do miski. Okej, położyłem. Wszystkie rzeczy, zamykam dom na klucz. A teraz... A teraz G... Gyutaro mnie tu na pewno nie znajdzie. Na pewno nie znajdzie.